Trygonometria nie taka straszna, jak ją zapisują. Zaraz się przekonamy o tym. Zobacz, że mamy tu dość niefajne wyrażenie. Sinus aż do potęgi czwartej i jakieś tam sinus cosinus do potęgi drugiej. Co tutaj musimy zrobić? Tutaj nam się przyda nic innego jak jedynka trygonometryczna oraz coś, co powinieneś już kojarzyć z poprzednich działów, czyli wyciąganie przed nawias. Wyrażenie przepisane, no to lecimy. Co będziemy tutaj wyciągać? Zobacz, że tak naprawdę mamy dwa wyrażenia, są one oddzielone znakiem plus, znakiem dodawania, więc musimy wyciągnąć coś z sinus do potęgi czwartej i sinus do potęgi drugiej razy cosinus kwadrat. Co można tutaj wyciągnąć? Widać od razu, że w jednym i w drugim powtarzają się sinusy. Wyciągamy zawsze najmniejszą potęgę, więc jesteśmy w stanie wyciągnąć sinus kwadrat. Sinus kwadrat alfa. Jak tutaj zabierzemy kwadrat, to tak naprawdę będziemy mieli sinus kwadrat alfa, no a z drugiej strony sinus kwadrat alfa nam się wyciągnie, zostanie tylko cosinus. Czyli mamy tutaj dodać cosinus kwadrat alfa, bo oczywiście znak zostaje ten, co mamy tutaj. Co to jest sinus kwadrat alfa plus cosinus kwadrat alfa? Coś, co się zwie jedynką trygonometryczną. Znajdziemy to w związkach między funkcjami trygonometrycznymi tego samego kąta. To będzie po prostu jedyneczka, tak jak tutaj nam napisali, czyli tak naprawdę mamy sinus kwadrat alfa razy 1. Wszystko razy jedynka to będzie to samo, czyli sinus kwadrat alfa jest naszą odpowiedzią i zobacz, że coś takiego tutaj mamy. Zaobserwuj po więcej materiałów, matura coraz bliżej, a zadania tutaj prezentowane na pewno Ci się przydadzą.